Daniel, hop. Nie wyciągaj nogi. Tak, dawaj Daniel.
Brawo, Michał!
Brawo, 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 gramy. Daniel! Bliżej do ludzi, Olek. Do szóstki.
Gramy, gramy, chłopaki.
Dawaj, hop. Ojej, oj, panie Sieniuta.
Olek, siódemki pilnuj! Pilnuj siódemki!
Brawo, Sieniuta. Co się dzieje? Olek.
Obrońcy, obrońcy, trochę wyżej jak piłka. Wyżej, wyżej, jeszcze śmiało.
Patryk! Do przodu, Patryk, co ty tu robisz? Dawaj, Olek. O, pięć. Tak.
Spokojnie, Bartek za piłą, wyjdzie, wyjdzie, spokojnie, spokojnie.
Dobra, dobra, dobra próba. Już, już, już dochodzimy do ludzi. Jasiek, obudź się, bo ty nie ma cię na boisku dzisiaj.
Graj tam na pomocy, Błażej gra w ataku.
Piłka cię interesuje, nie przeciwnik.
Tutaj chcemy piłę.
Szóstkę.
Po linii rzucaj, pomóż tu, Błażej. Halo.
Szybciej piłką gramy.
Nie kładź się!
Szybciej, Olek. Uderzenie, podanie, uderzenie, podanie. Odwracamy się.
Do piły.
Olek, pilnuj siódemki.
Tak.
Tam do grania, żeby miał komu podać.
Bartek szerzej po prawej stronie. Bliżej. Kręć. Aj, aj, aj. Wybij to, hop. Patryk. Bartek, zostań. Tam, tam, tu, Bartek. Już, tu, tu, dobrze. Patrz, tu.
Bartuś przed polem karnym na strzał.
Brawo. Czerwony.
Wracamy do siebie.
Szybciej.
Tu jest Michał, twoja piła.
Daniel,
Spokojnie, Michalczyk, spokojnie. Krycie jest, Adaś tu szeroko, Adaś.
oj, oj, nie podnosimy nogi.
Dobrze, dobrze, Dawid.
Brawo.
Chłopaki, rzucamy do tych z granatowym.
Szybciej piła. Ale dokładniej. Dobra próba. Brawo, Patryk.
Chłopaki!
Brawo, brawo, brawo. Super. Hop. I prowadź. Super. Myślimy. Uważaj, Winio nie może przejść. Dawaj, Olek.
Olek, przyjmij i strzel!
Hop.
O.
Dawaj.
Atak, atak. Dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, Daniel.
Brawo, Adaś, jeszcze.
Gramy do końca, nie patrzymy się na piłkę.
Bierz, Daniel. W którą stronę? Czerwonych. Tak? Nie? Granat, zostaw. Daniel, faster.
Ty, grasz na tamtej stronie i przyjeżdżasz, wchodzisz tutaj, aut rzucasz.
Zakładka.
Orle, sokole.
Zakładka, Oluś. Dawaj.
I jeszcze niedokładnie.
Trzeba było jednego wystawić, jak na wszystkich
Spokojnie, Jasiek. Dawaj, dawaj Bartek, szybciej! Aj. Super. Bartuś, brawo, brawo, brawo. To musisz go gdzieś tam próbować
przeprosić.
ominąć. Nie możesz stać na boisku i przyglądać się, jak chłop dziesięć metrów przed tobą szykuje się do strzału, a ty kończysz i nie masz przeciwnika.
Rozmasować, Bartuś.
No i widzisz boiska. Wykryjesz kompletnego człowieka. Najbliższego stoisko, jeżeli nie ma tutaj. Do niej wbić do niego, zabrać piłkę, popróbować odebrać. Tutaj to większość meczów. Pierwsza piłka przyjęta, druga nawet tą lewą nogę się przełożyć na prawą.
Jak Barto gramy? Bartosz?
Tu jedną tak przyjąłeś, fajną zrobiłeś przekładkę i na prawą stronę.
Bartosz? Bartosz? Gramy?
Musi być trochę więcej tego. Tu nie ma nikogo.
Nie za daleko, nie uciekać!
Patrzę.
Chodźcie do grania, Błażej Piotrek!
Olek, siódemki pilnuj. Jest za daleko od ciebie.
Prowadź, prowadź. Dawaj, dawaj, Daniel! Hop. Pasem graj.
Chłopaki, zacznijcie grać po ziemi do siebie, nie walcie tych piłek!
Pasem graj, pasem, pasem. To, to nie jest granie. Przyjąć, Patryk, przyjąć, grać. Musisz się wprowadzić, Olek, z piłką, prowadzenie, strzał.
Ruch!
Wszystko jest możliwe, tylko trzeba zacząć grać.
Dawaj, Piotrek!
Gdzie jest Sieniuta?
Błażej!
Olek, szóstka po prawej jest.
Błażej gra!
Za siebie spojrzy, Olek.
Hop. Olek, do piłki, znowu.
No gonią! Szybszy jesteś.
Dawaj, dawaj, dawaj. Daniel!
Brawo.
Olek, gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Szybciej, hop.
To nie jest twój dzień.
Brawo, Barto.
A, stoisz, kolego.
Olek, znowu stoisz. Daniel, dawaj, do przodu, do przodu.
Faul.
Tak?
Para. O Jezu.
Dawaj, Filip.
O rany.
Łap.
Spokojnie, Filipek.
Z tyłu uderzenie. Dawaj.
Dobre, Dawid.
Stoimy, przyglądamy się, gdzie jest Sieniuta.
Będzie gol.
Super.
Jak tak będziecie grali.
Głowa do góry, hop. Dawaj, Daniel! Jedziemy trzy na dwa.
I przyjmij to! I zaś twoja. Spokojnie nie przyjdzie. Spokojnie i złap, tak jest.
Gramy
Łapiemy, Adaś, spokojnie do ziemi. Nie daje się
Dawaj, Daniel.
No.
Jedziemy, jedziemy.
odbijać tak, trzeba złapać.
Po piłkę, szybciej. I Patryk, ruch. Tu Patryk.
Kryjemy.
Dawaj, hop, nie pokazuj mu ręką, tylko rusz się. Dobra, jeszcze raz.
Poszła, Adaś, wyszła. Kryjemy już, kryjemy, odwracamy się,
Ruch,
Do
wracamy.
Olek, ruch.
przodu!
Dobre. Ruszamy Błażej do przodu.
Wracaj, wracaj, Jasiek, wracaj. Hop, nie.
Miałeś siódemce nie dać grać. Olek, ucieka ci.
Dobrze, dobrze, prawie.
Bartek, podanie szybciej. Bartek, podanie, przyjęcie, podanie.
Poczekaj, nie ma rzutu wolnego.
Daniel, dawaj do prawej. Dobrze?
Nie ma gwarancji, bo jest kłótnia, czyja piłka była. Gramy już!
Prowadzimy, prowadzimy piłkę. Daniel, szybciej. Hop.
Podanie od razu, podanie!
Tak.
Dobrze, podanie!
Wracaj, Piotrek!
Jest was trzech. O jest.
Ojej, oj. Daniel. What kind? Only pass, okay? Daniel. Too long, pass. Super dribbling. Bliżej do ludzi, bliżej do ludzi. Jasiu, musisz zakładkę brać. Nie ma obrońców, nie ma obrońców.
Dawaj, Adaś!
Stoi dziesięć metrów z przodu. Nie podskakujemy. Tak, czas. Prowadź, prowadź, prowadź.
Wracamy!
Tak. Tak, tylko tu już masz podanie, już masz ludzi.
Atak, atak!
Olek na skrzydło.
Głowa do góry, piła. Super. Winio, graj piłką do Jaśka szybciej. Do ludzi. Nie na raz. Brawo. Hop. Spokojnie, Olek, czekaj, czekaj, czekaj. Tak. Ręka. Beniek. Bartek, zmiana. Beniek. Na prawą stronę, zasuwaj tam do ataku.
Dawaj w pole karne.
Dawaj, dawaj, dawaj. Gotowy Marcel, zaraz jesteś do grania.
Filip, długa, szerzej. Adaś, cofnij.
Tu nie ma co przejmować, to było, minęło.
Spokojnie, jeden.
Tak.
Dobrze. Ach.
Nie ma podania.
Głowa do góry, komu podać? Głowa do góry!
Brawo, Jaśku.
Brawo, Dawidek!
Patryk, zacznij grać do kolegów piłką, dobrze?
Wyczuciem, super! Super, Dawidzio! Dawidzio, gramy! Super!
Patryk do piłki! Tak, wyprzedź go!
Hop! Benio! Benio! Szybciej!
Do ataku. Do, do ataku idzie. Błażej do pomocy. Dobrze, Adaś, uciekaj po linii.
Dobrze, Danielek. Dobrze, ładnie. Brawo! No.
Jedno podanie, brawo Daniel, super.
Błażej! Błażej do pomocy, prawa pomoc, do ataku Kosma. Chodź, Adaś. Adaś, tutaj.
Gramy, gramy, Benio! Wchodzisz i nic. Zaangażowanie. Mądre podania. Paweł, żyjemy!
Walcz, walcz.
Na środku. A, będzie strzelał. Łapiemy, tak. Bez sensu, panie trenerze. To co to za szkoła? Hop, hop, tak.
Nara!
Hop, hop, hop. Szybciej! Daniel! Pierwsza.
Gdzie jest atak, Kosma?
Dobra, spokój. Brawo, Jasiek.
Wracamy, halo, Kosma! Błażej! Filip, chodź zmiana.
Nie,
Lewa pomoc.
sobie, co jest złego, to jest złego, a co jest dobrego, to musi nastąpić.
Do tyłu, Kosma. Kacper, do tyłu leć, graj, a nie.
Chyba że pęknie od krzyku trenera. Spokojnie. Wzmocnimy atak, za pięć minut jeszcze bramka.
Do piły my mamy wygrać, nie uciekajcie od piłki!
Hop! Brawo, Jasiek!
Oskar, mamy głowę wygrać! Gramy! Twoja! Tak jest, przyjąć!
Piła chodzi! Popraw! Tak.
Atak!
Oj, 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 Patryk!
Olek, zabierz mu! Zabierz!
Druga strona jeszcze raz!
Dobre, dawaj, hop! Hop, jedź! Nie, Daniel!
No, próbował, no.
Super, jedzie, daj mu!
Jedziesz!
Ej, wracamy!
Le...
Ręka! Brawo, Daniel!
Błażej, chodź zmiana, Błażej, odpocznij.
Za daleko, no słońce jest nie z tej strony.
Ręka.
Za daleko.
Dawaj, ustaw sobie tam, gdzie, tam, gdzie sędzia pozwoli, tutaj. Dobra, Patryk, teraz Patryk może, idź do bramkarza, idź do bramkarza. W bramkę wejdź, tak!
Tak.
Światło, w światło, pod poprzeczkę.
Strzel!
Tego obrońcę zablokuj. Hop! Tak!
Brawo! O to chodziło. Dobre. <laughs> No.
Widzisz, super zrobiłeś. Twoja, twoja robota. O to chodziło. Brawo, Jasiek. Duża poprawa. I nie na raz. Benio, człowiek twój.
Jeszcze jedną i wygracie.
O! Tak. Dawaj. Chodź, Olek. Gramy. Dobra, po rzucie rożnym. Za chwilę. Na lewą obronę pójdziesz, na końcóweczkę. Damy Jacakowi odpocząć. A Olek pójdzie do przodu.
Pan pochwali Jacka, bo dobrze. A i, i Daniel też się postarał wreszcie. Ma czasem lepsze, gorsze dni, ale dzisiaj ta...
Tak. Dobrze, Jasiek! Do środka bardziej.
Benio, weź tam po łuku!
Zresztą z nimi rzeczywiście trzeba grać piłką, tak?
Hop!
Nie kiwać się.
Hop!
O jest!
Ajajaj, spokojnie, dawaj Benio, do piłki!
Beniu, dojdziesz!
Super. Patryk, chodź. Olek, na środek ataku. Tu lewa obrona. Chodź, odpocznij. Super. Buzia, buzia do piłki.
Olek, strzel bramkę!
Tak, dobrze. Dobrze, Benio!
Idź do przodu, do przodu grasz!
Nie, nie! Benio tam. Tak. Wyprzedź. Tak, wyprzedź.
Kosma, nie czekaj na piłkę, rusz się!
Buzia, buzia do piłki. Dawaj, Benio!
Olek!
Trzymał. Jedź!
Olek do przodu! Mocniej!
Dawaj, Beniek, mocno! Dawaj, Benio! Brawo!
Czterech pokiwał.
Nie.
<laughs> Brawo!
Brawo, Benio! Gramy, dawaj! Łup! Wracaj! Hop! Dawaj, Benio! Uważaj, Patryk. Spokojnie, spokojnie. Przyjąć, zagraj. Dobra.
Brawo, chłopaki.